Nie masz psychy, kurwa, żeby pod komisariat, kurwa, komuś sprzedać.
No tak, żeby kurwy były jakieś.
Są, są.
Panie kierowco, gasimy silniczek, zapra- nie zgaszamy silniczka, tylko jedziemy do przodu, zatrzymujemy się na poboczu i gasimy, i gasimy silniczek wtedy.
Ja pierdolę. E, ale milej, milej, proszę państwa.
Gasimy silnik, dokumenty do kontroli szykujemy. Dobra.
Ja pierdolę!
Na chuja.
Gasimy silniczek, panie kierowca.
Tak jest, zgaszony.
Nie widzę, że był zgaszony.
No.
To jest takie elektryczne auto, hybryd, to jest, ona tak ma.
Nie mam prawka, no.
Dobra, ja ci daję takie ultimatum, że w tym momencie razem z kolegą wysiadacie z pojazdu, dacie się przeszukać tutaj funkcjonariuszom, którzy stoją po waszej prawej stronie. Ja samochód odholuję i rozchodzimy się w swoje strony, nie było tematu.
Okej.
Zgadzam się na to?
Ja cię zajebię, kuzyn!
Dobra, nie ma problemu.
Dobrze, opuśćcie pojazd jeden i drugi i podejdźcie do funkcjonariuszy po waszej prawej stronie. Nie, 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 zatrzymujemy panów, yy, mamy metamfetaminę.
Ręce do góry.
Co?
Schowana.
Ała, ała! Nie tak mocno, panowie.
To jest w tych woreczkach.
Yy, mąka, mąka, mąka.
Na pewno?
Zapraszam.
Tak jest.
Taka niebieska mąka, kurwa?
Jaka niebieska? Biała!
Niebieska?
Nie no, dla żony wiozę.
Halo, radiowóz, zapraszam.
Sprawdzimy na komendzie.
Dobra.
osiem plus
Prawa znacie?
Znamy, znamy, no.
Znamy, tak.
To jeszcze raz przedstawię wasze prawa, szeryf przedstawię wasze prawa.
On mnie, on mnie zmusił.
Macie prawo zachować milczenie.
Kurwa.
Wszystko, co powiecie, może będzie użyte przeciwko wam w sądzie.
Ej, muszę się do czegoś przyznać.
Konfiskuję obecnie telefon, radio,
Do czego pan się chce przyznać?
On mnie zmusił.
plastik, tablet.
Zmusił pana, tak?
Zmusił mnie, tak, to jest mój kuzyn.
I to wszystko.
Pan Marcelo Gusta, tak?
Jeżeli się odwrócicie, zostanie to uznane jako napaść na funkcjonariusza.
Mhm.
Przyjąłem?
Dobrze.
Zmusił mnie.
Dobrze.
Dobrze, panie Marcelo. Czy ja mam iść?
Powiedział mi, że ma żonę chorą i
Możesz się odwrócić pod kartę.
Dobrze.
potrzebuje pieniędzy. Ja nie wiem, jak mu pomóc.
Ja idę do laboratorium jak coś.
Dobra, ja przekażę ci, weźmiesz też moje, bo ja też mam.
Dawaj.
No kurwa, z nimi się gadać nie da normalnie.
Ale to, ale jeżeli mi się przyznacie, że tym handlowaliście, jeszcze bardziej wam zajdę.
No.
Kuzyn, ty pierwszy! Co mam robić?
Jak miała kurwa uzależnienie, no.
No to się kurwa na terapii idzie. Pefron.
Panowie.
Ale nie stać mnie, proszę pana, nie stać mnie na terapię, ja nie ma...
Ja mam, ja mam, pyta ja mam pytanie.
No debil, nie stać go, a kurwa pięćdziesiąt gieta miał przy sobie, no debil.
Po co wam prawie pół kilometra?
Debil!
Kurwa!
Uzależniony jest.
Dokładnie czterysta czterdzieści gram.
Ale panie policjancie...
Ja cię pierdolę, wy jesteście rozjebani jacyś we dwóch.
Ile?
Ile, kurwa?
czterysta czterdzieści gram.
O kurwa.
Podziela, podzielone na porcje.
No nie!
osiemdziesiąt osiem porcji czterysta czterdzieści gram.
Dobra,
E, to ty mi dosypałeś do
osiemdziesiąt osiem porcji.
posłuchajcie mnie jeden z drugim.
tych worków, kuzyn, coś ty odjebał.
Ale ty kurwo, ja nie, nie, ale aż tyle to ja nie wciągam!
Dobra, hamuj gadkę. Ej, hamuj gadkę jeden z drugim. W tym momencie.
Dobra, przepraszam.
Dobra. Po chuj wam tyle tego było, pytam jeszcze raz. Przyznajcie.